Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie po tytule, dzisiaj powiem Wam, co się stało w ciągu ostatnich paru dni, czyli tragiczny wypadek samochodowy Jeffree Stara.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all.
Często mówię o Jeffrey na moim kanale, więc stwierdziłam, że powinnam powiedzieć Wam e, o tym wypadku, ponieważ jest to jedna z bardziej traumatycznych rzeczy, która przydarzyła się ostatnio Jeffrey'emu. Mianowicie już Wam mówię od początku, jak to wyglądało. Jeffrey w tej chwili mieszka w Wyoming. Kupił tam sobie nowy dom, no i tam w tej chwili zamieszkuje. Przyjechał do niego jego wieloletni przyjaciel Daniel. Daniel i Jeffrey to są osoby, które ja pamiętam jeszcze z MySpace'a, zawsze byli razem, to jest przyjaźń od wielu, wielu, wielu lat. Nagrali razem film, który niedawno się pojawił, gdzie opowiadają o tym, jak Daniel e, wygrał swoją bitwę z rakiem. Daniel miał raka jelita grubego i został zdiagnozowany aż trzy razy. I trzy razy wygrał i w końcu jest zdrowy i postanowił, że pójdzie razem z Jeffreym e, wstrzyknąć sobie nieco w usta i zrobić botoks. No i niestety los tak tragicznie chciał, że w trakcie pobytu w Wyoming Jeffrey i Daniel wsiedli do Rolls Royce'a. Przepraszam, jeżeli źle wymawiam. Ostatnio wiele osób powiedziało mi, że źle wymawiam nazwy narkotyków, ale przepraszam, ja się nie znam ani na samochodach, ani narkotykach i trudno mi jest wymówić te nazwy. I jadąc do pobliskiej siedziby firmy Jeffrey'ego, poślizgnęli się na lodzie i samochód obrócił się trzy razy, co skończyło się na tym, że Jeffrey i Daniel musieli być szybciutko zabrani do szpitala. Świat dowiedział się poprzez Twittera. Na Twitterze Jeffrey'ego jest tweet napisany przez kogoś innego. I parę godzin temu Jeffrey i Daniel byli w bardzo poważnym wypadku samochodowym. Samochód obtoczył się trzy razy po tym, jak poślizgnęli się na lodzie. Niedługo damy Wam więcej informacji po rozmowie z doktorem. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że oboje przeżyli. No tragiczna sytuacja dla Daniela, jak i dla Jeffrey'ego. I powiem Wam, że nie spodziewałam się, że internet stwierdzi, że to wszystko jest nieprawdą. Ludzie zaczęli mówić, że nie ma opcji, że w kwietniu jest śnieg i lód w Wyoming, że to na pewno nie było, nie była wina lodu i tego, jakie były warunki do prowadzenia, tylko Jeffrey był w jednym ze swoich sportowych samochodów i po prostu jechał za szybko. Ja powiem Wam, że jak dałam znać Darrenowi, bo Darren też mniej więcej orientuje się, kim jest Jeffrey, co i jak, i powiedziałam o wypadku, to też miałam pierwszą taką myśl, aha, Jeffrey lubi szybkie samochody, pewnie coś w tym stylu. Ale nie, Jeffrey prowadził Rolls Royce'a, który jest sporym samochodem i bardzo dobrze zbudowanym. A jeżeli chodzi o to, jaka była pogoda w Wyoming, to można sprawdzić, że w kwietniu faktycznie tego dnia e, ostrzegali, że będą bardzo złe warunki e, do prowadzenia samochodu i będzie bardzo śliski lód.
To były takie warunki, że wszędzie piszą, że jest to black ice. E, po polsku, jak jest po polsku, że po prostu gołoleć? Nie wiem, nie wiem, przepraszam, nie wiem, co jest black ice. Gołoleć? Czarny, czarny lód? Wiele internautów zaczęło osądzać, że nie ma opcji i tak dalej, mimo tego, że no jednak takie warunki pogodowe były w tym momencie w Wyoming. No ale tak to jest, jak jest się rozpoznawalnym w internecie, zawsze ktoś będzie przypuszczał, że coś jest nieprawdą. Jeffree wysłał kolejnego tweeta, teraz już sam, który brzmiał tak. Tego poranka był to najstraszniejszy moment mojego życia. Jestem bardzo wdzięczny, że nadal tutaj jestem. Moje plecy są połamane, co sprawia niesamowity ból, ale mój lekarz mówi, że w ciągu paru miesięcy wyzdrowieję. Jeżeli chodzi o Daniela, to było, można powiedzieć, trochę gorzej, ponieważ Jeffree wyszedł ze szpitala bardzo szybko, mając tylko na sobie um, takie coś, co będzie nosić przez parę miesięcy, taki brace, który pomoże, żeby wszystko się ustawiło dobrze, jeżeli chodzi o jego plecy. Jednak jeżeli chodzi o Daniela, to były komplikacje spowodowane przez to, że miał on właśnie raka jelita grubego i musiał od razu być przewieziony prywatnym jetem prawdopodobnie do Las Vegas na operację, więc póki co wiadomości są takie, że wszystko jest ok. Tutaj jest moment, w którym przechodzimy w taką dramę, ponieważ ludzie w internecie zaczęli mówić jeszcze bardziej, że to wszystko zostało sfabrykowane. Jeffree niedawno wypuścił nową linię swojego merchu i mm, takich puszeczek na pewne rzeczy do palenia i wiele osób zarzucało mu, że po prostu sfabrykował cały ten wypadek, że nie zdarzyło się to na potrzebę promocji tego merchu. Jeffree na swoich social mediach podziękował Rolls-Royce'owi za to, jak dobrze są zbudowane ich samochody i że to dzięki nim przeżył, i wiele osób mówiło, że prawdopodobnie to jest współpraca, no bo dlaczego ich otagował i wspominał o tym, jak są wspaniale zbudowani. Jednak Jeffree miał od zawsze zamiłowanie do samochodów, zna się na nich. Bardzo wątpię, żeby to była tak głupia współpraca. Kto by chciał zrobić, jaka firma, firma Rolls-Royce chciałaby zrobić współpracę na zasadzie rozbiłeś się samochodem, ale żyjesz. No to już tak jest wyssane z, z palca, że szok. Wiele osób zarzucało, że oni rozwalili ten samochód, bo nie ma opcji, że jest w tak dobrym stanie, jeżeli tyle razy się poprzekręcał. Jednak znowu ten samochód jest zbudowany bardzo dobrze. Ja się nie znam na samochodach, ale widać, że są to dobrze, dobre, duże, zbudowane samochody i nie będzie to wyglądało tak tragicznie, gdyby jechał on maluchem. Koniec końców to był prawdziwy wypadek. Ludzie dzwonili do szpitala i pytali się, czy wszystko jest ok z Jeffreyem i Danielem. Wiadomo, że wszystko można kupić, ale lekarze i pielęgniarki na pewno nie mogą ze względu na swój zawód kłamać, że ktoś jest w szpitalu, bo jest jakaś współpraca. No to już jest, ludzie po prostu przychodzą z samych siebie, jeżeli chodzi o takie sytuacje. Byli oni w wypadku. Czy to było spowodowane pogodą, czy nie, czy tym jak Jeffree jechał, czy jechał za szybko, czy to dlatego, że on nie, pra- nie prowadzi za dużo w takich warunkach. Wiecie, on jednak e, mieszka w bardzo słonecznym miejscu na co dzień i ta ostatnia przeprowadzka do Wyoming, no to na pewno nie ma aż tyle doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu w śniegu i jak jest lód na drogach. Nieważne, byli w wypadku, był to poważny wypadek, wszystko jest okej i to jest chyba najważniejsze i nie powinno się tego życzyć nikomu i mówić, że coś zostało sfabrykowane. Nawet Trisha, która nie chce mieć do czynienia już nic z Jeffrem, odpowiedziała na jeden z komentarzy swoich widzów, co myśli na temat tej całej sytuacji i też powiedziała, że nie życzyłaby tego nikomu, mimo że są wrogami.
But real quickly, I'm sitting here having breakfast and we're getting emails from people and media. Jeffree, can you comment? People are saying that maybe you faked your, your car accident um, for your new launch. And I'm like, I don't know what would make someone even write such a dumb, horrible story, but that was one of the worst experiences of my life. So let's just take a little pause and think about, I, I just don't get it. Now, normally I don't address stuff like this, but Daniel, who is obviously in the accident with me, is getting harassed by people like, did Jeffree fake an accident to sell, to sell some bathrobes and some jars? Are you guys out of your mind? So whoever is thinking of even writing a story like that, or you already have, you're awful.
Check your morals.
Sometimes, you guys, it just gets frustrating when people are so vicious, and I think my real friends and family are having a hard time even seeing stuff like that. So don't write my mom on Facebook. Don't write my
Jeffree na wszystkie swoje zarzuty odpowiedział oczywiście, nie siedział cicho i daje nam cały czas znać, jak się czuje na Instagramie. No i to by było na tyle, słuchajcie. Pisał też na swoim Twitterze: obudziliśmy się dzisiaj płacząc, jesteśmy tak szczęśliwi. Bardzo dziękujemy wszystkim osobom za wysyłanie tyle miłości. A ci, którzy chcieli, żebyśmy nie przeżyli z Danielem, modlimy się, żebyście też znaleźli szczęście w swoim życiu. Więc wszystko jest okej, oby wszystko było też okej z Danielem. Jest to naprawdę coś okropnego, co im się przydarzyło i coś, co może mieć na wpływ na nich mentalnie już do końca życia, więc um, nie jest to moim zdaniem, jest to bardzo nie na miejscu, żeby wymyślać, że coś zostało sfałszowane, że jest to współpraca, czy to, że on chce wypromować swój merch. Co jak co, ale Jeffree wyprzedaje swoje rzeczy dosyć szybko i nawet w czasach pandemii wyprzedawał je może nie tak szybko jak wcześniej, bo wiadomo, że w dzisiejszych czasach nie wszyscy możemy sobie pozwolić na niektóre rzeczy, ale i tak je wyprzedawał. Gdyby ktokolwiek kiedyś wpadł na pomysł, żeby tak promować swoje rzeczy, udając, że, mieli, że mieliście wypadek, no to coś tutaj jest chyba nie tak. Dajcie mi znać na dole, co myślicie na ten temat. Wam dziękuję serdecznie za kolejny filmik ze mną, za to, że spędziliście ze mną czas. Zapraszam do subskrybowania moje, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!